Przez cały poniedziałkowy wieczór strażacy wraz z pracownikami pogotowia gazowego kontrolowali piwnice domów przy ulicy Waksmundzkiej na odcinku od ulicy Świętej Doroty do Harcerskiej. Profilaktycznie został tam wyłączony dopływ prądu. Działały siły kilku strażackich zastępów. Poniedziałek był feralnym dniem dla rejonu Waksmundzkiej. Od rana gazownicy likwidowali awarię sieci stwierdzoną między skrzyżowaniem z ulicą Świętej Doroty a skrzyżowaniem z ulicą Legionów Józefa Piłsudskiego. Ten odcinek był przez pewien czas zamknięty dla ruchu. Wieczorem pogotowie gazowe i strażaków poderwał kolejny sygnał. Wtedy już dowództwo zadysponowało strażackie jednostki. Przyczyną było zgłoszenie od jednej z mieszkanek, tym razem odcinka między ulicami Świętej Doroty a Harcerską, że w piwnicy w pobliżu rury doprowadzającej gaz ziemny do budynku wyczuwalny jest jego zapach. Czujniki wykazały tam obecność gazu, co oczywiście nie powinno mieć miejsca. Był to skutek rozszczelnienia instalacji gazowej. Działania straży polegały głównie na monitorowaniu obszaru pod kątem niebezpieczeństwa wybuchu.
Nie było zagrożenia wybuchowego, ponieważ stężenia, które tam występowały, nie były stężeniami wybuchowymi. Myśmy monitorowali mimo wszystko ten, ten teren, natomiast pracownicy gazowni wykonywali swoje działania polegające między innymi na tym, żeby na sprawdzeniu szczelności. Na, w te, na terenie działania były, było pięć zastępów Straży Pożarnej i w zasadzie za, działania zakończyły się około godziny w pół do jedenastej. Ten gaz było czuć jeszcze dzisiaj z rana troszeczkę, ale to wszystko jest przez to, że to on się musiał po prostu ulotnić z tego obszaru, z tych studzienek kanalizacyjnych głównie, gdzie się nagromadził w tym okresie wczorajszego dnia. Natomiast prace gazowników trwały jeszcze w dniu dzisiejszym tam.
Zaangażowane w tej akcji strażackie siły były zastępami Nowotarskiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej i okolicznych O S P. Potrzeba ewakuacji mieszkańców nie zachodziła. Teren akcji odgrodzono słupkami i wstrzymano ruch. Czasowe odcięcie prądu nieuchronnie wywołało jednak pewne perturbacje, którym strażacy szybko zaradzili.
Była mieszkanka, która była podpięta do aparatury medycznej wymagającej prądu i w zasadzie podczas tych działań został prąd wyłączony na terenie, tam na tym odcinku ulicy Waksmundzkiej, co wiązało się z tym, że ta aparatura mogła przestać działać, a w związku z tym zadysponowano agregat prądotwórczy w celu podtrzymania działania tej aparatury.
Doświadczenia strażaków wskazują, że przyczyną rozszczelnień sieci często bywają ruchy gruntu powodowane naprzemiennym zamarzaniem, rozmarzaniem i opadami. Jeszcze we wtorek gazownicy prowadzili tam pracę, wycinając fragment sieci i próbując zlokalizować miejsca awarii.
Mieszkańcy tej okolicy są tym bardziej wyczuleni na zagrożenie wybuchem, że mają w pamięci tragedię z grudnia dwa tysiące ósmego roku, kiedy jeden budynek legł w gruzach, drugi został uszkodzony, śmierć poniosły dwie osoby, a kilka zostało rannych.